Cześć, witam na kanale infouprawa. Aktualizacja uprawy pomidorów. Opowiem Wam, jak rosną. W pewnym miejscu rosną no niesamowicie, w innych miejscach rosną troszkę gorzej. Porównamy sobie wszystkie stanowiska, wszystkie uprawy. Najbardziej to pokażę, jak rosną, bo różne stanowiska, ciekawe właśnie, jak to wszystko wygląda. Natomiast też opowiem o no, kilku takich pielęgnacjach teraz, czemu właśnie te, te pomidorki tu rosną tak gorzej, a czemu tam rosną lepiej, co teraz jest ważne. I zaczynamy od najgorszego stanowiska, no i będziemy przechodzili dalej do jak najlepszego. Tutaj mamy stanowisko ze zrębkami, ale jest to stanowisko bardzo wietrzne. Tutaj bardzo wieje. To jest odkryta przestrzeń. Tutaj po lewej stronie są pola i po prawej stronie też są pola, więc bardzo wieje, a ten wiatr jest tutaj, no, można rzec, no, najgorszy, bo nawet jeżeli by było te, nie wiem, dziewięć stopni w nocy, to jeszcze, jeszcze, chociaż pomidory dobrze by było, jakby miały te dziesięć i jedenaście stopni w nocy, ale nawet jakby było te dziewięć i by nie było wiatru, to jeszcze, jeszcze. Ale jak jest, nie wiem, dziesięć czy jedenaście, ale jest wiatr, to to jest dużo gorzej. A tutaj ten wiatr, nawet teraz widać, ja tutaj nagrywam z rana. Więc to jest stanowisko w tej chwili najgorsze. W przyszłym roku postaram się w miarę osłonić te uprawy na tym miejscu przed, przed wiatrem. Wiem, jak to zrobić, ale to już jest inna sprawa. No teraz już tego zrobić rady nie dam, bo to i koszty, i, i, i sporo czasu. Tutaj pomidorki dosadziłem, natomiast te tutaj sobie już tam trochę czasu rosną. Nie wyglądają za dobrze, liście fioletowe właśnie z zimna. Jest tym pomidorkom za zimno. Wczoraj dostały nawóz dolistnie. Nawóz, który ma między innymi azot, fosfor i potas. No ale tak to tutaj wy- wygląda rządek pomidorów. Znacznie lepiej ma się uprawa pomidorów, które są w miejscu bardziej osłoniętym. Tutaj mamy kilka rzędów pomidorów. Są to pomidory różne. Są to pomidory wielkoowocowe, koktajlowe, wysoko rosnące, jak również karłowe. Więc ca- cały przekrój uprawy pomidora. Są takie, które są przeznaczone do uprawy pod osłonami bardziej. Są takie, które są przeznaczone do uprawy bez osłon. Więc wiele odmian, bardzo ciekawa uprawa. No i tu już widać, że już pierwsze jakieś tam owocki zaczynają się tworzyć. Spójrzcie sobie, grono. Te pomidory zostały posadzone stosunkowo niedawno, ale szybko się przyjęły. Tutaj jest znacznie cieplej. Co prawda, no czasem wiatr wieje, ale nie wieje aż tak. Tu, tu, tutaj jest zdecydowanie cieplejsze stanowisko. Tutaj to choćby widać, po prawej stronie mamy tunele foliowe. Tutaj mam widoczne dwa, ale jeszcze tam po prawej, jeszcze tam dalej jest, jest trzeci. Więc jest w miarę tutaj osłonięte od, od wiatru z prawej strony. No z lewej strony nie jest, bo są pola.
Ale i tak jest no, dużo lepiej, wiatr bardziej wieje z, ze strony prawej, więc to jest dla tych pomidorów znaczące. Tutaj widać, że one się ładnie przyjęły, nawet jak miały jakieś, wiecie, liście wcześniej takie z niedoborami, takie gorsze ten, to teraz już to wygląda całkiem dobrze. Trzeba oczywiście je przypielęgnować, to nie jest tak, że, że one sobie mogą zostać bez pielęgnacji. To akurat są pomidory tutaj karłowe. Karłowe, gdzie tej pielęgnacji jest mniej, to znaczy ja ograniczam się do usuwania dolnych liści, które tutaj sobie rosną. Daję rosnąć sobie tym pędom bocznym, bo to się wszystko, wiecie, w, w miarę fajnie tworzy. Tutaj ten, ten patyk, ten palik, ten kijek bambusowy jest niewystarczający, musi być grubszy, coś koło tego. Ja tutaj będę sobie też dawał takie, no, grubsze kijki. Po prostu nie miałem czasu, żeby to wszystko przybić, a wymagane było, żeby to przymocować. No wiecie, taki już bardzo niski, bo on, on taki właśnie ma być, to jest odmiana Wenus. No to ten pomidorek to tak kijka nie potrzebuje, ja mu tam jakiś tam mały dam, ale yy, nie potrzebuje. Natomiast tutaj, no to te yy, podpory potrzebne są i przy tamtych dalszych, przy tych odmianach wysoko rosnących te kijki są potrzebne. I potrzebna jest stała pielęgnacja, czyli przymocowanie do, do tych kijków. Tutaj widać, że momentami no tak to wygląda. Swoją drogą spójrzcie na ładne grono. No, powinno to być przymocowane sznureczkiem, więc to dzisiaj takie przymocowane będzie. Pomidory są w różnym stanie, były one raz nawożone, też będą zabezpieczone przed chorobami. Tutaj sobie można swoją drogą spojrzeć, takie będą kijki wszędzie, takie jak tutaj. Jak mamy tam pomidory, które są osłonięte od wiatru z jednej strony, tak tutaj mamy takie, które są pra- praktycznie w całości osłonięte. One jeszcze lepiej tutaj, jak patrzę sobie, rosną, one jeszcze lepiej łapły, chociaż podobnie w tym momencie co tamte, ale ja widzę już tutaj różnicę, że to już lepiej zaczyna się zabierać. Z lewej strony tunel, z prawej strony tunel. Więc bardzo duże osłonięcie przed wiatrem. No i w tym miejscu jest stanowisko, gdzie pomidory są w tunelu foliowym. I no oczywiście trzeba je przypielęgnować. Ja tutaj będę usuwał wilki, pędy boczne. No jest już, jest już sporo tej pielęgnacji. Jednak pytanie brzmi tak. Czy te wszystkie pomidory będą rosły lepiej niż te pomidory bez osłon? Tutaj mamy podobne odmiany. W sporym stopniu takie same. Bo to wiecie, to był cały rząd, to, to, że jest tutaj tunel, to było spontaniczny zakup. Zakupiłem sobie, bo no, dobrze sprzedały się książki, więc postanowiłem zainwestować. Bardzo Wam za to wszystko dziękuję. No i to było po prostu jak było i postanowiłem sobie zrobić tak, jak właśnie było zaplanowane, czyli różne odmiany pomidora, niekoniecznie dobrze do, dostosowane do uprawy pod osłonami, bo jest wiele odmian. I Niekoniecznie powiedziane jest, że pomidor, który rośnie pod osłonami, będzie rósł lepiej niż ten bez osłon. Według mnie takie, które są do uprawy pod osłonami dostosowane, to w większości przypadków będą rosły lepiej pod osłonami niż bez osłon i też później będą chorowały. Natomiast jeżeli mamy pomidora, który jest przeznaczony do uprawy bez osłon, to on będzie źle reagował na takie ciepło. Mu się będą zwijały, choćby to tak jak tutaj widać, tutaj będą mu się zwijały liście w rulon. Jak jest za gorąco, to pomidorom się takie liście w rulon zwijają. Więc nie jest powiedziane, że wszystkie pomidory będą rosły pod osłonami lepiej. Wręcz powiem, że jest spore prawdopodobieństwo, że niektóre pomidory będą rosły gorzej niż w uprawie bez osłon. Ale to są fajne eksperymenty, bardzo się z tego powodu cieszę. Tutaj mamy no kilka rzędów tych pomidorków, tak samo jak tam zresztą na zewnątrz jest. Ja już tworzyłem filmiki o stałej pielęgnacji tych pomidorów, no teraz jest problem choćby właśnie z suchą zgnilizną wierzchołkową. Pokażę Wam to w uprawie w szklarni, gdzie ta sucha zgnilizna się pojawiła. Pod osłonami ważne jest zapylanie ręczne, też był o tym właśnie filmik. Tutaj też pod osłonami częstsze będzie podlewanie niż w uprawie bez osłon, to znaczy planowane jest raz na kilka dni, ale jeżeli będzie padał deszcz, no to te bez osłon będą podlewane jeszcze rzadziej, natomiast te pod osłonami będą podlewane mniej więcej raz na trzy do pięciu dni, nawet do siedmiu, ale to może być zależne od odmiany, bo odmiana właśnie mniej przystosowana tej wody może potrzebować częściej, czyli załóżmy co te trzy dni, niż ta odmiana, która jest do uprawy pod osłonami przeznaczona. Bo ja preferuję podlewanie, jeżeli chodzi o uprawę w gruncie, w sensie, że nie w pojemnikach, tylko po prostu w gruncie, żeby było podlewanie rzadko, w miarę rzadko, żeby ten korzeń szukał wody, bo jak ten korzeń będzie miał tej, tej wody mniej, to będzie ją bardziej szukał, będzie się bardziej rozwijał, przez co, o tak pokażemy, przez co on będzie lepiej pobierał składniki pokarmowe z gleby, no i też wodę. Więc u mnie podlewanie w donicach to nawet dwa razy dziennie, jak jest taki upał, natomiast w gruncie raz na kilka dni, raz na właśnie trzy do siedmiu dni, żeby ten korzeń się rozwijał, a w donicy no nie ma jak on się tutaj już bardziej rozwinąć, natomiast tutaj on będzie lepiej tej wody i składników pokarmowych szukał. Swoją drogą ciekawa różnorodność uprawy w tunelach, też to było pokazane. Mamy tutaj cukinię, mamy paprykę, mamy pomidory, patisony, tam dalej są arbuzy, tykwy, dynie. No to jest coś niesamowitego. Melon jest. Wiele różnych warzyw uprawianych w tunelu foliowym. Coś wspaniałego. No i teraz pomidory uprawiane w szklarni, już słychać echo. Tutaj też muszę je popodwiązywać, muszę pousuwać wilki. No pracy jest, jest ogrom. I spójrzcie sobie, jak one są już wysoko.
Ja powiedziałem, że chcę do, do samej góry. Szklarnia ma wysokość w najwyższym punkcie nie, niecałe trzy metry. Tutaj jest jeszcze troszkę w dole, więc to będzie tak, że te pomidorki dojdą mi te na środku do ponad trzech metrów wysokości. Będę je zbierał z drabiny. Już mam zakupioną taką, jak podwiązywałem ten, zakupiłem sobie coś wspaniałego. One tutaj rosną jak szalone, można rzec. Ale to, że one mają taki wzrost bardzo intensywny i są uprawiane w donicach, a nie w gruncie, sprawia, że no teraz dochodzi do, do niedoborów pokarmowych, które trzeba uzupełniać. Spójrzcie sobie, no piękny widok, piękny widok pomidorków. Tutaj, no jakie piękne grona. No co tutaj powiedzieć, no te pomidory rosną jak szalone. Zobaczcie sobie, już się tworzą pierwsze pomidorki, to jest pomidor mega groniasty, bo no tam no to już są wielkie, ale chodzi mi o to, no zobaczcie, coś niesamowitego. Niedobory są ten, ale przepięknie. No a tutaj lubię to pokazywać, ile tu jest kwiatów i tam widać, że te pomidorki się już ładnie e, tworzą. Tutaj muszę e, te pomidory w szklarni, jak również przedtem w tunelu foliowym zapylać. Wspomagam je borem. Tutaj trzeba też je właśnie wspomóc. W dniu dzisiejszym to zrobię, ponieważ no jak mamy tak dużo kwiatów, to już mam przetestowane to, że przy tej odmianie, jak się nie wspomoże borem, no to zapylanie, no to zawiązywanie tych owoców jest różne. Jest tak, że nie wiem, siedemdziesiąt procent będzie zawiązanych, a no sporo tych kwiatków odpadnie. Co prawda nie jest to jakiś większy problem, nie? Bo to, to jest setki tych kwiatków. Nie wiem ile, ale mnóstwo. To jest jeden pomidor. Tutaj się tworzą następne grona. To musi mieć jeść. To musi być wspomagane. Bo tutaj się już pojawiają niedobory pokarmowe. Ale zobaczcie sobie, no warto, warto. No i ja Wam mogę tak pokazywać. Piękne grona. W szklarni to idzie najlepiej, ale też trzeba wspomnieć, co jest bardzo ważną informacją, że, że w szklarni yy, zacząłem najwcześniej. Bo tam mam kontrolowane warunki, tam jest ciepło, wszystko jest. Pomidorków mnóstwo, czy to koktajlowych, czy wielkoowocowych. Spójrzcie sobie, jak to pięknie wygląda. Tutaj już nawet się Wam pochwalę, no pierwsze zbiory pomidorków z szklarni, bo ja już miałem wcześniej zbiory z uprawy bardzo wczesnej, ale tutaj no to pierwsze zbiory. Pomidorki są pyszne. Nie no, nie mogę się oprzeć. Ale powiem tak, tutaj są pomidory w donicach trzydzieści litrów. Spójrzcie sobie, donica trzydzieści litrów. Bardzo intensywny wzrost. Ja pomidory mam zwykle w pojemnikach piętnaście litrów, jeżeli chodzi o uprawę, o uprawę doniczkową. Pojemniki piętnaście litrów. Ale tutaj z racji tego, że jest tak intensywna uprawa, zdecydowałem się na pojemniki trzydzieści litrów. I to i tak jest bardzo duża eksploatacja tego, tych składników pokarmowych, które są tutaj. No i dochodzi do okresowych niedoborów różnych składników pokarmowych. No teraz choćby jest też ta sucha zgnilizna wierzchołkowa. Ale to jest piękne.
A tutaj pomidor Honeymoon. Spójrzcie sobie, jakie kiście. Jak pomidorki, które są na dole, mają, wiecie, jakieś takie gorsze listki, to to, się, to, to nic nie znaczy. Wczoraj był o, o, tym, o tym filmik. Spójrzcie sobie, spójrzcie sobie. Pięknie. Iwonka bardzo lubi właśnie takie pomidory. Najlepszej odmiana to jest Cabosse. No a to wygląda tutaj pięknie. Takie pomidorki są już w szklarni. Zobaczcie sobie porównanie z ręką. A tutaj jeszcze dolne grono. Zobaczcie sobie, jaki piękny już spory pomidor. No ale tak jak wam powiedziałem, nie obyło się bez suchej zgnilizny wierzchołkowej. Zobaczcie sobie, tak to tutaj wygląda. Taki pomidor z piętką u dołu. To jest niedobór wapnia. Moje pomidorki zostały spryskane. To jest tutaj na jednym krzaku. Ale no różnie może być i wszystkie pomidory dostały wapń. Chciałem taki oprysk zrobić w późniejszym czasie, na, na przełomie czerwca i lipca. Jednak tutaj właśnie przy takiej uprawie bardzo intensywnej w warunkach szklarniowych, w warunkach pojemnikowych już ta sucha zgnilizna się pojawiła. No i powiem jeszcze jedno tak, że teraz to zapylanie jest bardzo ważne. Przy tych gronach, które są powyżej, może nastąpić takie coś, że szczególnie właśnie latem, że te pomidorki się nie będą dobrze zawiązywały. To jest bardzo, ale to bardzo ważne teraz, zapylanie. Bo jak jest właśnie upał, to te pomidorki się gorzej zawiązują. No i teraz też bardzo ważne w takiej uprawie latem, bardzo ważny jest potas. Teraz też będą, będzie dochodziło do miejscami niedoborów potasu. Tak wygląda niedobór potasu na pomidorach. I teraz nie nawoźcie dużą ilością azotu, bo azot teraz jest niewskazany. W przypadku przynajmniej takich, wie, wiecie, większych, bo jak macie w początkowym stadium, to okej, to azot jest bardzo ważny. Ale teraz on w przypadku takich już większych jest niewskazany. Ten pomidor razem z doniczką to ma już dwa metry. Heh, on jest wyższy ode mnie, ja mam metr osiemdziesiąt cztery, no około właśnie dwa metry. Coś wspaniałego. Muszę go właśnie przywiązywać, ten dużo jest pracy, więc teraz już dziękuję za uwagę, biorę się do roboty. Zachęcam Was do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.